Dlaczego iglo nie topnieje od środka? Ponieważ śnieg jest bardzo słabym przewodnikiem ciepła. Podczas przygotowywania posiłków temperatura wewnątrz iglo może przekraczać nawet piętnaście stopni Celsjusza. Kiedy iglo jest tak nagrzane, topnieje pierwsza warstwa śniegu, jednak ze względu na bardzo niską temperaturę na zewnątrz, topniejąca woda zostaje niejako wessana w ścianę i zamieniona w lód. Dziś Inuici już raczej nie budują iglo. Podczas polowań mieszkają w namiotach lub drewnianych domkach myśliwskich.